Co wydarzy się wkrótce? Witam serdecznie, kochani Państwo, na wróżbie z kart Tarota i Lenomor. Proszę, oglądnijcie dzisiaj całą tą wróżbę, cały filmik. Jest jeden filmik, jeden temat, więc cała wróżba, cały filmik, nie ma żadnego wyboru, jest cała, cały rozkład duży. Więc kochani, jaki temat jest teraz dla Was nurtujący, dla nas, ponieważ dla Was i dla mnie, jaki temat pokażą nam karty, jaki temat jest nurtujący, ważny, istotny, nad którym powinniśmy się być może zastanowić lub przemyśleć ten temat jeszcze raz i co było w tym temacie, co się wydarzyło i co się wydarzy, co będzie, tak? Czyli jak to się potoczy dalej. Dobrze, zobaczymy. Kochani moi, ja oczywiście zapraszam Was bardzo serdecznie do subskrypcji mojego kanału. Bądźcie tutaj codziennie. Ja codziennie mam inne tematy wróżb i nowe rozkłady codziennie, więc zapraszam Was serdecznie, ponieważ ten kanał jest dla Was. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, moi kochani. Zapraszam Was również na wróżby indywidualne. Napiszcie mi e-maila, jeśli chcecie zamówić wróżbę osobistą. Wtedy umawiamy się jeden, dwa, góra trzy dni czekania, umawiamy się i, kochani, jesteśmy prywatnie. Także możecie wtedy wszystkie tematy, jakie Wam leżą na sercu, zapytać kart, tak, o wskazówkę, drogowskaz, o podjęcie jakiejś decyzji trudnej w małżeństwie, w relacji, przeprowadzce, zmianie pracy, finansach, wszystko, co Wam leży po prostu na sercu, to jest ciężkie dla Was. Zapraszam na wróżby indywidualne. Teraz skupmy się, co wydarzy się wkrótce. Ok, pokażcie, kochane karty, jaki temat jest teraz ważny dla nas. Jaki temat jest teraz bardzo ważny. Jaki temat jest teraz bardzo ważny. Pokażcie, kochane karty. I co wydarzy się w tym temacie, w tej sprawie wkrótce. Dobrze, już mamy teraźniejszość i przyszłość. I teraz w przełożeniu tylko dwie buławy, czyli, kochani, podjęcie jakiejś decyzji. Jesteście na rozdrożu, nie wiecie, co zrobić. Podjęcie decyzji jest tutaj ważne i trudne. I widzicie, patrzycie się jakby już tutaj w tą stronę, czyli jakby już, już może Jakby chcecie, tak, zdecydować się. Niemniej jednak siedzicie <laughs> jeszcze pomiędzy tymi dwoma decyzjami, dwoma kobietami, dwoma alternatywnymi drogami. Czyli na rozdrożu podjęcie decyzji, które jest trudne, to jest taki tutaj wątek być może. Zobaczmy, kochani, co jest na tą chwilę ważne. O lala, diabeł. O lala, kochani, jakieś toksyczne relacje, ewentualnie jakieś seksualne tutaj historie, które są bardzo uzależniające. Jakaś para kochanków, czy para małżonków, czy para w relacji, którzy są ze sobą, ale jest to toksyczny związek, toksyczna więź, skuci są łańcuchami i nie mogą się jakby rozłączyć, nie mogą się rozejść, nie mogą się rozstać, ponieważ te łańcuchy, które mają tutaj oboje założone, nie pozwalają im się uwolnić. Jest to w tej chwili toksyczna relacja, ponieważ no, nie jest Wam ze sobą dobrze, być może jest to manipulacja jakaś, jakakolwiek by to nie była, czy seksualna, czy emocjonalna, czy finansowa. No, nie daj Bóg, jakieś inne jeszcze, powiedzmy sobie, złe sprawy, tak, które Was ewentualnie mogą też łączyć i trudno Wam się roze, po prostu rozejść, tak, rozstać, ponieważ tak jakby bez siebie jest źle i ze sobą jest źle, tak? Kochani, diabeł to także różne negatywne przywary, różne nałogi, tak? Nie jakie to, jakie to by nie były, czy, czy alkohol, czy, czy narkotyki, czy hazard, czy seks, tak? No w każdym aspekcie różne przywary, różne mm, nałogi, które są po prostu destrukcyjne, tak? Które niszczą Was w jakiś sposób. Oczywiście diabeł to również manipulacje, zdrady, kłamstwa, oszustwa, nieszczerość, wszystko co czarne, co złe, tak? Czyli jeśli macie jeszcze takie toksyczne relacje, małżeństwa, toksycznych partnerów, jakieś nałogi, jakieś, no nie wiem, no nie, nie daj Bóg, sprawy kryminalne, w które jesteście wmieszani, to bardzo proszę się od tego oderwać. Zobaczymy jeszcze, co do tego tematu pokażą właśnie na tę chwilę karty Lenomor, co dopowiedzą.
Pokażcie, kochane karty Lenomor, co jest na tą chwilę ważne do tej karty diabła. Pokażcie, kochane karty, co jest teraz ważne do tej karty diabła, który wyszedł. No, diabeł to też perwersje seksualne, tak? Być może też manipulacje seksualne. Wszystko, co takie wyuzdane, wręcz spaczone, perwersyjne, chorobliwe, wręcz no, niezgodne z normami, tak? Także jeśli co w jakimś takim związku, w jakiejś takiej relacji jesteście, gdzie czujecie się również wykorzystani, wykorzystane, to oczywiście spróbujcie się uwolnić, tak? Zobaczymy, co jeszcze pokażą <clears throat> w tej sprawie karty Lenomor. Drzewo, czyli wyleczenie wszystkich spraw. Jakiś mężczyzna, czyli osoba tutaj ukochana, czyli jakby wy, osoba pytająca i no góry, góry, czyli przeszkody jakieś. No ale jest też rozmowa, zaproszenie na randkę, spotkanie, być może jakieś miłe, sympatyczne, spędzone ze sobą chwile. No ale uwaga, że może być tutaj jakaś zdrada, skok w bok, jakiś tutaj tylko seks. W każdym razie chodzi o to, że na tę chwilę ta osoba ukochana chciałaby wyleczyć coś między Wami, co jest być może toksyczne, złe, tak? Co jest ym, jakieś no ym, niedobre, chciałaby to wyleczyć, ale są blokady, są przeszkody, jest mozolna, długa, ciężka droga i ciężka praca, tak? Są te góry. Czyli kochani, jakby Wy widzicie tutaj dużo problemów też, tak? Pomimo, że ta osoba chciałaby ratować tą relację, chciałaby być może tutaj uzdrawiać wszystko jeszcze raz, to Wy widzicie tutaj bardzo dużo blokad, albo Wy macie blokady, widzicie przeszkody, widzicie jakieś tutaj ciężkie sprawy, które Was obarczają, tak? Czyli tutaj Wy jesteście zwrócone w stronę tych blokad, tak? Tych, tych gór, tych skał, tych no, kamieni na drodze, przypuśćmy, tak? Więc jest to, że Wy zdajecie sobie sprawę, że jest to ciężkie, że jest to no, nie, niełatwa droga do przebycia, niełatwa, niełatwa szansa, tak? Pomimo, że ten partner chciałby to naprawić. No i jest tutaj, jesteście jako para, tak? Gdzieś, gdzieś, no jest to toksyczna relacja, jest to toksyczny związek, który jakby być może mężczyzna, który jest typem powracacza, który ciągle odchodzi i wraca, odchodzi i wraca i ciągle chce nowej szansy i naprawiać. Oczywiście to na dłuższą metę jest bardzo wyczerpujące. I zobaczmy, co będzie, tak? Czyli jak ta sytuacja się teraz rozwinie, ta toksyczna sytuacja. Paź buław.
No paź buław to być może jest ten partner od Was troszkę młodszy lub taki bardzo młodzieńczy, młodociany, charyzmatyczny, żywotny, pełen wigoru. Paź buław to oczywiście osoba no, bardzo taka seksualna, charyzmatyczna. No jest to osoba jeszcze niedoświadczona, która jeszcze potrzebuje zdobyć te doświadczenia i się przygląda, jest jeszcze pasywna, niemniej jednak jest to osoba, która ambitnie podąża za swoimi celami, odważnie, ale też bardzo osoba seksualna, która się tylko bawi jakby tutaj młodzieńczo, może żyje przygoda, przygodami seksualnymi, po prostu może żyje tylko takimi o, aferami seksualnymi, romansami, tak? No coś tutaj z tym diabłem jakby <laughs> jest wspólnego, no bo paź buław to też bardzo seksualna, młoda osoba, która jeszcze chce się może w seksie tak wyżyć, tak? Wyszaleć, powiedzmy. Czyli może szuka rzeczywiście jakichś takich po bokach um, afer seksualnych i nie do końca jest ta osoba wierna. Być może jest to osoba narcystyczna lub toksyczna właśnie, która lubi wykorzystywać sytuację, tak? Także należy tu uważać, no bo mamy to na pewno, że jest to tutaj ten diabeł, czyli jest jakaś toksyczna relacja z tą właśnie tutaj, z tym paziem buław, tak? Słuchajcie, no paź buław, jeśli jest to żywioł ognia, tak? To może być to taki, taka osoba ukochana jak baran, lew, strzelec lub ascendent silny spod baranu, barana, lwa, strzelca. Więc jeśli te znaki są w Waszej konstelacji, to na pewno jest wróżba tutaj rezonująca z Wami. Tak jak mówię, paź buław, osoba młoda, niedoświadczona, niedojrzała, chce podjąć jakieś działania, ale jeszcze obserwuje, patrzy, przygląda się, uczy się, tak? O lala, już wypadły mi tu karty. Dobrze, klucz. No też na, na rozdrożu schody mamy, czyli to samo. Mm, pierścionek. No tak, mówiłam, wracacz. Tutaj więcej mi kart wyszło, więc muszę je pokazać. Yy, tak, ktoś Was obserwuje taki, rzeczywiście. No i lilie, czyli karta seksualna, karta też zgody, balansu, y, takiej pięknej rodzinnej atmosfery, kobiecości, ale również seksualna. Także ten paź buław, kochani, chciałby nową szansę, tak jak mówiłam. Chce on się zdecydować, jest na rozdrożu drogi, być może ma tutaj dwie opcje lub, nie wiem, dwa pomysły jakieś, chce jedną z tych opcji wybrać. To już było tutaj, przypominam, w kartach Tarota, w przełożeniu tych kart nam wyszły te dwie buławy, to jest to samo praktycznie co w Lenomor. W kartach tutaj te schody, tak, czyli stanie na rozdrożu, tak, podjęcie trudnej decyzji i jakby nie wiadoma, w którą stronę pójść, tak, czy w lewo, czy w prawo, czy w te, czy we w te.
Czy otworzyć nowe drzwi, czy się zdecydować. Natomiast chciałaby ta osoba, ten paź buław nowej szansy, kochani. Jak mówiłam, chodzi tu o związek, relacje, tak? I ta osoba by chciała jeszcze raz spróbować tej now, znaczy nowej próby tej relacji. Jest to osoba powracacza, tak? Która chce ciągle wracać i nie wiem, może przepraszać, może prosić o nową szansę. No mamy tutaj kogoś typowego, kto chce ciągle wracać. Także być może właśnie ta narcystyczna, toksyczna osoba, która manipuluje tu emocjonalnie czy seksualnie i ciągle jakby pojawia się i znika, tak? Jest to oczywiście, <laughs> mówiłam już, trudna sytuacja, ale niemniej jednak ta osoba chce nowej szansy i tutaj próbuje się zdecydować na to, jakby może zebrać siły też na to, ponieważ biały polarny niedźwiedź to też osoba, która chce być silna, chce nabrać siły, żeby wrócić. No i mamy tutaj wiadomość, tak, czyli mamy, kochani, ptaki, czyli już wiadomość nadlatująca, jakby w drodze, lada, lada chwila jakby tutaj przyjdzie jakaś wiadomość. Ta osoba Was gdzieś podgląda, lupę mamy, tak, czyli podgląda, obserwuje, patrzy, no zastanawia się, gdzieś tutaj Was stalkuje, czyha, patrzy, przegląda, ogląda może zdjęcia na Waszych socjalnych jakichś netzwerkach i y, chce napisać, chce tutaj na pewno y, skomunikować się, tak? Y, oczywiście celem jest tutaj zgoda, pogodzenie się, jeśli macie jakąś kłótnię, awanturę, czy jakieś, no nie wiem, niesnaski, turbulencje, czy nawet koniec być może, to oczywiście ta osoba chce zgody, balansu, pięknych no, chwil, rodzinnej, pięknej atmosfery, ale i seksu. No bo oczywiście kart, karty Lili to też karty kobiecości, seksapilu, seksu, pięknych seksualnych chwil, tak? Także kochani, no wypadły mi te karty, widzieliście sami, tak jak przypuszczałam, tak? Wiadomo, jest to niełatwy związek, który mi się tutaj pokazał. Jest to toksyczna relacja, z której trudno się uwolnić, która ciągle jakby ta relacja istnieje, nagle się urywa, nie istnieje, znowu jest wracanie, tak? Znowu prośby, rozmowy o, o, o nowej szansie. No i tutaj ta osoba jakby na pewno chce wrócić, kochani. Chce wrócić i naprawdę o tym myśli. No klucz, klucz, czyli ta osoba pragnie, byście otworzyli te drzwi, otworzyli te drzwi swojego serca, tak? Otworzyli się jeszcze raz na jedną próbę, szansę, być może na przeprosiny, na y, nową próbę tej relacji, no bo pierścionek, tak? Czyli mówi o relacji. Kochani, napiszcie mi koniecznie w komentarzach. No będzie tu jakieś spotkanie, próba randki, umówienia się, jakaś sympatyczna, romantyczna rozmowa. Słuchajcie, Napiszcie mi w komentarzach, czy ta grupa, znaczy grupa, przepraszam, czy ta, ten rozkład, czy ta wróżba z kart Tarota i Lenomor z Wami rezonuje, czy rzeczywiście macie taką sytuację, czy jesteście w toksycznej relacji, czy są tutaj właśnie takie powroty i znowu urwanie relacji, znowu powroty. Jest to bardzo wyczerpujące, jak już mówiłam. Także napiszcie mi o tym, kochani, w komentarzach. Ja czytam, wspieram Was tym kanałem. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i zapraszam wszystkich, którzy mają tego typu problemy na wróżby indywidualne. Do usłyszenia już wkrótce.